Witajcie kochani, bardzo się cieszę, że jesteście. Moi drodzy, robimy sobie czytania miesięczne na listopad 2025. Dzisiaj będzie czytanie dla Strzelca, także witajcie Strzelce. Kochani, jest to czytanie ogólne, więc bierzcie tylko to, co z Wami rezonuje. Nie z każdym to będzie rezonowało, także to też miejcie na uwadze. Jeśli będzie Wam się podobało, bardzo proszę o łapkę w górę i komentarze. Na samym końcu zrobimy sobie kartę wyroczni, a teraz patrzymy, co dla Was, moi drodzy. Jak się będzie przedstawiał listopad? Strzelec. Listopad 2025. Co dla Strzelca? Kochani, jeżeli chodzi o listopad, to już tutaj mi karty od razu mnie ostrzegają, żeby Was poinformować. Uważajcie na toksycznych ludzi. Uważajcie na ludzi, którzy będą chcieli Was oszukać. Na ludzi, którzy będą mieli opracowany plan, żeby uzyskać dla siebie jak najwięcej. Nie będą patrzeć na to, że kogoś krzywdzą, tylko po prostu będą realizować swoje. Tutaj też może być tak, że ktoś nawet będzie chciał Was okraść, moi drodzy. Czy to z Waszych pomysłów, czy to z czegokolwiek. Tutaj tak mi tutaj mówią karty, ale Wy, ja mam wrażenie, że Wy w porę zauważycie pewne rzeczy. Nie dacie się oszukać, nie dacie się zmanipulować. Jeżeli kogoś poznajecie do współpracy, bo jeżeli chodzi o listopad, również bardzo mocno mi się tutaj rysuje przedsiębiorczość, pracowitość, działanie. Może ktoś po prostu będzie Wam zazdrościł. Będzie Wam zazdrościł tego, co macie, tego, że Wam tak dobrze idzie, tego, że wywalczyliście sobie pewne rzeczy, wypracowaliście sobie pewne rzeczy, że odgrodziliście się od ludzi, którzy Was ciągnęli w dół i idziecie po swoje. Ktoś Wam tego, kochani, będzie zazdrościł. I tak bez trudu będzie chciał zawłaszczyć to, co wasze. Także to też proszę miejcie na uwadze. Tutaj nawet może dojść do zdrady. Czy to przyjaciele, czy to rodzina, czy to ktokolwiek. No po prostu tutaj jest wykorzystanie, toksyczność i taka bardzo negatywność ze strony pewnych osób lub pewnej osoby.
Także to proszę, żebyście zwrócili na to uwagę. Komuś będzie bardzo zależało na tym, żeby Wam tak dobrze nie szło, żeby Wam tak dobrze się w życiu nie wiodło, bo Wy jesteście nastawieni w listopadzie na działanie, na kreowanie swoich zamierzonych celów, na wprowadzanie swoich celów w życie, na rozwijanie się, na rozwijanie swojej pasji, czy na rozwijanie swojej firmy. W każdym bądź razie tutaj bardzo mocno jesteście na to nastawieni, a komuś to się bardzo mocno nie podoba. Może być też tak, że jeśli mogę Wam coś doradzić, to nie mówcie za bardzo o swoich planach pewnym osobom. Zachowajcie pewne rzeczy dla siebie, bo ktoś właśnie też, albo na przykład na mediach społecznościowych, jak osiągnięcie swojego sukcesu chcielibyście z dobrego waszego serca się z kimś podzielić, no a ktoś niestety będzie zazdrościł, będzie zawiścił i będzie robił to, co nie powinien robić. Wy długo, mam wrażenie, obmyślaliście sobie, analizowaliście sobie pewne rzeczy. Chęć wprowadzenia czegokolwiek w życie było przez Was bardzo mocno przeanalizowane, bardzo mocno przemyślane. Tutaj było przemyślane wszystkie za i przeciw. I część z Was nawet, moi drodzy, teraz będzie otwierać swój biznes. Teraz będziecie stawiać na siebie. Teraz będziecie robić to, co kochacie. Część z Was będzie dochodzi do takiego punktu w rozwoju zawodowo-finansowym, że Wy jesteście sobie panem, że macie stabilizację finansową, macie wszystkie potrzebne narzędzia do tego, żeby żyć godnie. Nie musicie kogokolwiek prosić o wsparcie. Jesteście sami sobie panem. Długo pracowaliście na to, teraz możecie sobie pozwolić na pewne rzeczy. To jest, kochani, dla części. Dla części z Was widzę również, że zmierza w Waszym kierunku ktoś, kto jest Wami bardzo mocno zainteresowany. Ktoś, kto jest doświadczony życiem. Ktoś, kto bardzo poważnie o Was myśli. Dostaniecie propozycję spotkania, ktoś będzie chciał się z Wami umówić, kochani. Czy na kawkę, czy na drineczkę, czy na kolacyjkę ze śniadankiem nawet. Ale tutaj taka opcja może mieć miejsce. Ten ktoś jest z Wami zainteresowany, to jest po prostu bezdyskusyjne. Wszystko zależy od Was, jak Wy do tego podejdziecie. Jak Wy rozegracie tą Tą znajomość, że tak powiem. Jesteście bardzo osobami logicznie myślącymi, nastawionymi na osiągnięcie swojego celu. Nic nie jest w stanie Was wyprowadzić z tego, co sobie obierzecie i tak, kochani, trzymać. W listopadzie jest bardzo duży nacisk, może nie tyle co nacisk, ale bardzo mocno karty pokazują, że będziecie się rozwijać w jakiejkolwiek dziedzinie Waszego życia. Mocno postawicie na rozwój, na osiągnięcie sukcesu, na komfort psychiczny, na osiąganie spokoju, na czerpanie radości z życia. Listopad jest miesiącem, kochani, już powtarzam to przy każdym znaku zodiaku, że listopad jest miesiącem, który skłania nas do takiego wewnętrznego pobycia samemu ze sobą, takiego bycia w sobie, takiego odpowiedzenia sobie na pewne pytania, na zrobienie takiej trochę inwentaryzacji w sobie, tak? Mogą też wywalać nieciekawe rzeczy, z którymi będzie trzeba się zmierzyć. Może gdzieś tam po zakamarkach były pochowane u Was, wewnątrz Was takie sprawy, które teraz będą wyłazić. I nie dajcie się sprowokować, bo może być tak, że pewne ciężkie jakieś cięższe energie będą wywalać, jeżeli chodzi o Was, a ktoś to będzie chciał wykorzystać. Ktoś będzie chciał wykorzystać Waszą słabość w danym momencie i przekuć w swoje dobro. Wiecie, o co chodzi. To też miejcie na uwadze. Ale bardzo mocno tutaj mi się rysuje stawianie na siebie, rozwijanie siebie. Macie jakiś konflikt wewnętrzny odnośnie jakiejś sytuacji, bijecie się z myślami, może macie do podjęcia jakąś decyzję, która z wiadomych dla Was przyczyn nie została jeszcze podjęta. Może rywalizujecie z kimś, może ktoś Wam kładzie kłody pod nogi, a Wy twierdzicie, że no jak, no gdzie, ja sobie na to nie pozwolę. Ja mu pokażę, tak? Coś takiego też może mieć miejsce. Dobra. Patrzymy sobie, kochani. Najbardziej mnie interesuje ten oszust tutaj i ten człowiek, który ma się tutaj pojawić odnośnie relacyjnych spraw. Dobra, patrzymy sobie. Z czym jest związane pojawienie się tej toksycznej osoby? No to jest człowiek, który wzbudza zaufanie. To jest człowiek z pozoru empatyczny. To może być, mogą być, kochani, to osoby, ale może być to jedna osoba. Człowiek doświadczony, człowiek empatyczny, człowiek, Bardzo taki spokojny, romantyczny, ale to jest tylko maska. Ten człowiek ma swój świat, on ma swoje urojenia. On będzie patrzył wykorzystać was pod każdym kątem. Pod kątem finansowym, pod kątem nawet uczuciowym, to też miejcie na uwadze. Chodzi o to, żeby was nikt nie zranił, bo tu jest oszustwo, tu jest zranienie, tu jest kradzież, toksyczność jakaś, tak? Człowiek bardzo mocno się może przed wami kamuflować. Maseczka bardzo szybko spadnie, ale nie blokujcie się, kochani. Jeżeli poznacie taką osobę lub już znacie taką osobę i wyczuwacie cokolwiek, to proszę was, żebyście się nie blokowali. Żebyście nie stwarzali sobie takiej klatki, że sytuacja jest bez wyjścia. Sytuacja jest oczywiście bardzo szybko do rozwiązania, bo blokadę, którą sobie zakładacie, to jest tylko i wyłącznie wasza głowa. Nie zamykajcie się i nie blokujcie się. Jeżeli coś negatywnego się pojawi, rozwiązujcie na bieżąco wszystkie sprawy. Nie pozwólcie sobie na to, żeby jakaś osoba zabrała wam to, co wasze, przywłaszczyła sobie to, co wasze. Nie wprowadzajcie się w stany depresyjne, ani w stany lękowe. Walczcie z tym, a potraficie. Potraficie zawalczyć. Sytuacja będzie dla was nowa. To taki będzie teścik też, mam wrażenie, kochani, że to będzie taki teścik, który wy pięknie rozwiążecie. Nie dacie się oszukać. Nie dacie się wykorzystać. Nie dacie się zmanipulować. Wychwycicie to w odpowiednim momencie i przechodzicie do działania w formie obronnej. Z odwagą, z determinacją, z zapałem. Nie pozwolicie na to. Pięknie, kochani. Jesteście kreatorem własnego życia. Jak pociągniecie za pewne sznurki, tak będzie. Jakie decyzje będziecie podejmować, tak będzie się przedstawiać wasze życie. Pamiętajcie, że wy sami przeżywacie życie, nie ktoś za was. Więc nie pozwólcie, żeby ktoś wykorzystał was jako przedmiot do realizacji swojego życia. O, tak wam mogę powiedzieć. Bardzo szybko zorientujecie się w sytuacji odnośnie tego kogoś, kto będzie chciał was wykorzystać, kto będzie chciał was oszukać. Bardzo szybko wychwycicie to i przejdziecie do działania w formie obronnej, bo macie na to odwagę, chociaż wydaje wam się, że nie macie, ale uwierzcie mi, macie. Dobra.
Patrzymy sobie teraz tutaj tego pana, który się ma pojawić. To jest pan, któremu się bardzo mocno posypało życie. Osoba. Niekoniecznie pan, panowie, okręcić sobie na swoje, po swojemu. To jest osoba, która jest bardzo doświadczona życiem. To jest człowiek, któremu się życie posypało. On wie, jak smakuje porażka życiowa. Tutaj jest utrata tego, co budował sobie przez te wszystkie, wszystkie lata. Tu on stracił bardzo dużo, bardzo wiele. Jest bardzo doświadczony życiem. To jest człowiek bardzo romantyczny. Z nadzieją, z ufnością będzie starał się to życie ułożyć z wami na nowo. Wszystko zależy od tego, czy mu pozwolicie. On zaufał sobie po raz kolejny, ten człowiek. Zaufał sobie po raz kolejny i bardzo dobrze oczywiście, nie poddał się i ma nadzieję na lepsze czasy, na lepsze życie, lepsze od tego, które wiódł wcześniej. Wy natomiast, kochani, będziecie się zastanawiać nad wejściem w tą relację. Będziecie się, kochani, zastanawiać nad wejściem w tą relację. To też może, kochani, dotyczyć osób, które są w związku, tak? Ponieważ z jednej strony wiecie, co macie, w jakiej jesteście obecnie sytuacji, w zależności od tego, w jakiej jesteście, to wy już wiecie najlepiej. Ale to nowe będzie kusić. To nieznane będzie was bardzo mocno pociągało. Także no tutaj będzie wybór. Będziecie mieć wybór, kochani, przed wami stanie wybór i bardzo mocno podejdźcie do tego intuicyjnie, ze spokojem. Dajcie sobie czas na to. Oczywiście nikt wam nie mówi, że nie macie rozmawiać z tym człowiekiem czy z tą osobą, tak? Nikt wam tego nie zabrania, tylko jeżeli chodzi o to, że będziecie, jeżeli wszystko zależy od was, kochani, bo jeżeli jesteście w związku i związek jest oparty na fajnych fundamentach, to szkoda by to było rozwalić, tak? Ale znaczy, to zależy od was, ale jeżeli czujecie, że z tym człowiekiem może wam być po drodze w przyszłości i może być coś fajnego, no to dlaczego nie spróbować, tak? No z tego może być, kochani, coś fajnego na przyszłość, tak wam powiem. Bo tutaj mi karty pokazują, że Ludzie Wam będą zazdrościć. Będą tacy, co będą gadać, będą zazdrościć, będą siać jakieś dziwne plotki, będą Was od tego odwodzić, ale Wy kierujcie się swoim sercem. Kierujcie się tym, co czujecie. Kierujcie się własną intuicją. Nie tym, co mówią ludzie. Bo nikt za Was życia nie przeżyje, kochani. Dobra. Patrzymy sobie teraz kartę wyroczni. <clears throat> O, któryś znak to też miał. Uszy szeroko otwarte. Już Wam tutaj szukam te uszy. <laughs> Już Wam mówię, co mówi wyrocznia. <clears throat> Świat nieustannie do nas mówi i oferuje wskazówki na temat tego, co naprawdę się dzieje pod powierzchnią spraw. Wszyscy mamy zdolność słyszenia poza hałasem, który dociera do naszych uszu. Wezwanie polega na tym, że czujemy się niezrozumiani i niewysłuchani. Kiedy czujemy się nieuważni, łatwo jest przesadzić, próbując zostać uznanym. Teraz nadszedł czas, aby to wszystko odrzucić, zaoferować swoją uwagę jako wielki dar, którym rzeczywiście jest. Czas przestać robić wiele rzeczy naraz, sprawdzać telefon, myśleć o tym, co masz zamiar powiedzieć i robić wszystkie inne rzeczy, które uniemożliwiają pełne połączenie. Ilekroć znajdujemy się w stanie chaosu i rozproszenia, zwracając uwagę tylko na część, co zostało powiedziane, tracimy zdolność wychwytywania wszystkiego, łącznie z tym, co zostało powiedziane. Uważne słuchanie to sposób, w jaki zanurzamy się w prawdzie świata. Wytężając słuch, otwieramy również nasze serca i umysły, aby zrozumieć więcej niż to, co jest przekazywane samymi słowami. Szanse wynikają z subtelnych wskazówek, które przeoczamy, gdy nie jesteśmy w 100% obecni. Celowe, otwarte słuchanie jest aktem prawdziwego szacunku i intymności. Kiedy znajdujesz się w tej przestrzeni wrażliwości, odrzucając potrzebę bycia wysłuchanym lub posiadania racji, stajesz się ekspansywny i wyczulony na znaczny potencjał. W tej chwili miej oczy i uszy otwarte, a znajdziesz więcej niż szukałeś. Czyli potwierdzenie tego, kochani, że czytamy między wierszami, ale kierujemy się swoim sercem, kierujemy się swoją intuicją, bo ona nas nigdy nie zawiedzie. Serducho nas nigdy nie zawiedzie. Czasami jest tak, że im więcej człowiek mówi, tym mniej słyszy i to jest też święta prawda, tak? I tutaj ta karta nam to potwierdza. Także, kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego i do usłyszenia.